Trzecie oko. Audycja grozy i tajemnicy. Zaprasza Błażej Grygiel. Paweł Marczewski. Płyta. Silny, wręcz duszący zapach krwi czuć było już od progu. Porucznik Elliot Marsh miał wrażenie, że wchodzi do rzeźni, a nie klubu muzycznego. W środku pomyślał, że nie było to znowu takie dalekie od prawdy. Na każdym niemal centymetrze kwadratowym podłogi leżały wypatroszone ludzkie zwłoki. Ciała były świeże, krew jeszcze nie zdążyła ostygnąć. Była wszędzie, na ścianach, na suficie, kapała na stojących pośrodku pomieszczenia policjantów. Fotograf sądowy krążył między trupami niczym sęp nad padliną. Blade światło lampy błyskowej wyławiało z mroku coraz to nowe okropności. Młoda dziewczyna z rękami wzniesionymi do pozbawionej oczu twarzy i z ustami zastygłymi we wściekłym grymasie, oderwana ludzka głowa wplątana pomiędzy kable do nagłośnienia. Chryste panie, jęknął. Co tu się mogło wydarzyć? Porucznik dałby głowę, że podobne pytanie cisnęło się na usta wszystkim zgromadzonym na miejscu policjantom. Wydawało mu się, że z ust sierżanta stojącego po lewej stronie usłyszał ciche westchnienie ulgi. Ktoś w końcu przełamał nieznośną ciszę, przerywaną jedynie suchymi trzaskami migawki aparatu i cichym kap, kap krwi sączącej się z sufitu. Dopiero teraz na miejscu zbrodni zapanowało poruszenie. Odezwały się pierwsze głosy wyrażające jakieś domniemania, ktoś zaczął narzekać, inny przeklinać. Po chwili klub wypełniał właściwy śledczej robocie gwar, mający na celu oswojenie zbrodni, uczynienie ją mniej straszną. Ile osób mógł pomieścić klub? Zapytał Marsh. Sierżant zastanawiał się chwilę, wodząc wzrokiem po sali. Tak na oko jakieś 100, może 150. Trzeba by spytać o to właściciela, ale pewnie leży gdzieś tutaj. Zatoczył dłonią półkole, wskazując na zwłoki. Sądząc po ilości trupów, był dzisiaj komplet, rzucił porucznik bez cienia ironii. Jezu, 150 trupów. Naraz, w jednej sali. Jak to możliwe?
Na bombę raczej nie wygląda, sapnął sierżant, poluzowując nieco koszulę. Drzwi wejściowe były nienaruszone. Oświetlenie i sprzęt nagłaśniający wyglądają na całe. Bomba rozwaliłaby to wszystko w drobny mak, gdyby została podłożona w tak niewielkim pomieszczeniu. No i z pewnością eksplozja zaalarmowałaby sąsiadów. Nagle policjant, który od kilku minut kręcił się na stanowiącym scenę niewielkim podwyższeniu, krzyknął głośno. Elliot skoczył w tamtą stronę. Posterunkowy pochylał się nad umieszczoną pośrodku sceny dużą konsoletą, obok której rozstawiono dwa adaptery i mikrofon. Za pulpitem ze sprzętem przykucnął chorobliwie chudy mężczyzna. Był cały pokryty krwią. Gęsta czerwona ciecz skapywała mu z włosów, brody, policzków. Porucznik odruchowo sięgnął po broń. To samo uczynił posterunkowy. Chudzielec spojrzał na nich pustym wzrokiem. Jego ciało przeszył gwałtowny dreszcz. Dopiero teraz Marsh zauważył paskudną ranę na jego szyi. Ranny wstał z wyraźnym trudem, przeszedł kilka kroków, zachwiał się, a potem runął na podłogę, tuż przy krawędzi sceny. Wstrząsały nim drgawki, w kącikach ust pojawiła się piana. Elliot podbiegł do niego, pospiesznie chowając broń. Dajcie tu szybko jakiegoś lekarza! Wrzasnął, ujmując człowieka za ramiona i starając się utrzymać jego drgające ciało w miejscu. Z rany na szyi obcego trysnęła krew, plamiąc czerwienią płaszcz policjanta. Muzyka! Dobyło się z pomiędzy pokrytych pianą i krwią warg. Muzyka! Zbliżył ucho do ust rannego. To ta muzyka! O, słodki Boże! W nieobecnych oczach pojawił się nagle jakby iskierki zrozumienia, po chwili jednak powieki o posklejanych krwią rzęsach zamknęły się. Porucznik chwycił w nadgarstku pokrwawioną dłoń. Nie wyczuł pulsu. Nie żyje? Dobiegło zza jego pleców pytanie zadane spokojnym, rzeczowym tonem. Z tyłu stał mężczyzna w lekarskim kitlu, obok niego zaś dwóch sanitariuszy z noszami. Marsh skinął głową. Myślę, że powinien pan to zobaczyć. Sierżant lekko dotknął jego ramienia. Po chwili Elliot pochylał się nad wirującą na adapterze płytą. Igła była uniesiona i z głośników nie dobiegał żaden dźwięk. Porucznik założył gumową rękawiczkę i przycisnął przycisk stop. Płyta zatrzymała się. Sierżancie, dajcie mi na chwilę latarkę. Skierował światło na czarną winylową powierzchnię. Ze zdumieniem zauważył, że rowki nie były koncentrycznymi kręgami, które znał z płyt zbieranych niegdyś przez ojca. Wgłębienia wiły się wokół środka krążka, tworząc jakieś fantastyczne wzory, zdumiewającą, asymetryczną plątaninę. Porucznik nie był żadnym audiofilem, ani specjalistą od sprzętu grającego, ale od razu zadał sobie pytanie, jak igła mogła poruszać się po takich wgłębieniach. Przecież to niemożliwe. A nawet gdyby jakimś cudem się udało, z głośników dobiegłyby jedynie szumy i trzaski. Pokręcił w zamyśleniu głową, po czym starannie schował płytę do foliowej torebki. Spędził w klubie jeszcze dobre kilka godzin, towarzysząc zbierającym dowody policjantom i koronerowi, którego czekała w ciągu najbliższych dni cała masa roboty.
Kiedy opuszczał miejsce zbrodni, rzucił mu się w oczy zniszczony plakat wiszący przy drzwiach wejściowych. Zastanawiał się, czemu nie zauważył go wchodząc, ale złożył to na karb zdenerwowania. Napis na afiszu głosił: Diabelski show DJ-a Zana. W sklepie pachniało plastikiem i starym papierem. Na regałach, stołach i krzesłach piętrzyły się pudła, wypełnione po brzegi winylowymi płytami. I ktoś to kupuje? Zapytał Elliot, przerzucając stosik rzadkich edycji płyt Beatlesów. Czwórka z Liverpoolu, dzierżąca pokawałkowane dziecięce laleczki z plastiku, łypała na niego z jednej z okładek. Gregory popatrzył na niego z politowaniem. Stary, wiesz, jak bardzo lubię płyty i muzykę. W końcu w przeciwnym razie nie otwierałbym sklepu z rzadkimi nagraniami, prawda? Ale jeśli wyobrażasz sobie, że trzymałbym to wszystko z czystej miłości do muzyki, nie mając najmniejszych szans na sprzedanie choćby jednego z tych cacuszek, to chyba masz mnie za kompletnego wariata. Trafiłeś w samo sedno. Porucznik uśmiechnął się szelmowsko. Gregory zaśmiał się. A jednak zdziwiłbyś się, jak wielu ludzi ulega czarowi czarnej płyty. Dla nich srebrne krążki kompaktów mogłyby nie istnieć. Uważają, że jedynie stary, poczciwy naleśnik pełen szumów i trzasków zapewnia niezapomniane muzyczne doznania. Elliot popukał się znacząco w czoło, wyrażając tym samym swój stosunek do podobnych dziwaków. Płyta, którą przed chwilą trzymałeś w łapach, warta jest co najmniej 4 twoje pensje, Gregory wskazał na krążek Beatlesów. I to jest cena, którą zaproponowałbym przyjacielowi. Porucznik już miał powtórzyć swój wymowny gest, gdy Gregory odchrząknął i odrzekł. No dobrze, ale powiedziałbyś mi wreszcie, co cię do mnie sprowadza. Elliot zamyślił się na chwilę, po czym odparł. Wiesz, nigdy nie sądziłem, że przyjdę do ciebie w sprawie związanej z robotą, zwłaszcza z morderstwem, wyjątkowo brutalnym i wielokrotnym. Kradzież płyt? Być może, choć złodzieje wolą raczej kraść rzeczy, które bardziej świecą niż czarne krążki, ale nigdy morderstwo. Gregory zmarszczył brwi. Znali się od dziecka, wychowywali się na jednej ulicy, chodzili do tej samej podstawówki, a ich ojcowie pracowali na tym samym komisariacie. Pamiętał, że pierwszych płyt też słuchali razem. A jednak młody Marsh od początku wiedział, że pójdzie w ślady ojca i zostanie gliną. Gregory'ego to nie interesowało. Bardziej pociągała go muzyka, a jego rodzice nie mieli nic przeciwko temu, by związał z nią swoją przyszłość. Rozumiał, że nie ma co liczyć na karierę muzyka, brakowało mu słuchu i zdolności manualnych, by opanować gitarę w takim stopniu, w jakim sobie to wymarzył. Skoro nie mógł grać tego, co kochał, postanowił o tym pisać. Opublikował szereg recenzji w kilku ważnych pismach muzycznych, potem związał się na stałe z jedną z redakcji i przeniósł się do lepszej dzielnicy, gdzie otworzył sklep z płytami dla koneserów.
Elliot został na miejscu. Patrolował te same ulice, których wcześniej pilnował jego ojciec. Przymykał tych samych pijaczków i złodziejaszków co papa. Wreszcie dochrapał się stopnia porucznika. Nie musiał już wycierać krawężników, za to na miasto patrzył już teraz zupełnie innymi oczami. Ulice, które pamiętał z dzieciństwa, nagle stały się jakby ciemniejsze. Nie wiem, w czym mógłbym ci pomóc, ale z pewnością mogę cię wysłuchać, odparł po dłuższej chwili milczenia Gregory. Elliot nabrał głęboko powietrza w płuca. Pewnie weźmiesz mnie za czubka, ale muszę cię najpierw o coś zapytać. Czy muzyka może opętać człowieka? Kochaniutki, patrzysz na żywy okaz cierpiącego na tę przypadłość. Nie, nie o to mi chodzi, poważnie. Czy muzyka pewnej tony, częstotliwości, czy co tam sobie jeszcze do diabła może być, czy to wszystko może wpłynąć na człowieka tak, żeby zaczął zabijać? Ty to mówisz poważnie? Porucznik skinął głową. Nie wiem, co ci powiedzieć. To brzmi cholernie absurdalnie. Chyba sam o tym wiesz, prawda? Elliot ponownie przytaknął. Widzisz, Greg, zetknąłem się z czymś, czego w żaden sposób nie potrafię wytłumaczyć. Chyba że na serio rozważam możliwość, że muzyka mogła opętać tłum 150 osób i popchnąć tych ludzi do rozszarpywania się nawzajem. Gregory popatrzył na przyjaciela szeroko otwartymi oczami. Potem potrząsnął głową i powiedział prawie szeptem. Jezu. Sprawdziliśmy wszystkie inne możliwości, jakie tylko przyszły nam do głowy. Bomba mogła ewentualnie zamienić całą publikę w klubu w krwawą miazgę. Narkotyk mogący wprawić ludzi w jakiś szał. Wszystko, dosłownie wszystko. Roztrząsaliśmy najdziwniejsze, najbardziej absurdalne pomysły i nic. Wielkie nic. Ani śladu materiału wybuchowego, ani śladu rzadkich alkaloidów lub nietypowych związków chemicznych we krwi ofiary, tylko trochę koki, amfy, no słowem gówno, zwykle krążące wśród publiki w klubach. Znaleźliśmy jedynie to. Sięgnął do teczki i wyciągnął foliową torebkę na dowody rzeczowe. W środku była płyta winylowa. Podał pakunek Gregoremu. Mogę wyjąć gołymi rękami? Tak, została dokładnie sprawdzona. Żadnych odcisków palców. Nic. Policjant patrzył, jak przyjaciel z namaszczeniem, niemal w nabożnym skupieniu wysuwa czarny krążek z folii. Gregory przysunął swoje krzesło do stojącego nieopodal biurka i zapalił stojącą na nim lampę. Podsunął płytę do światła. Co to za dziwoląg? Rzekł po chwili, przenosząc wzrok z powrotem na Eliota. Też się zastanawiam. To wygląda, jakby płyta była porysowana. Rowki są niesymetryczne, tworzą jakby w fale jakieś wzory, ale wychodzi na to, że tak zostały wytłoczone. Gregory zdawał się głośno myśleć. Po momencie zapytał. Próbowałeś tego słuchać? Nie mam w domu adapteru, odparł policjant niemal przepraszająco. Mogłem oczywiście skołować jakiś i przesłuchać na komisariacie, ale wolałem przyjść z tym do ciebie. To się w ogóle da odtworzyć? Przecież igła zaraz zeskoczy z tych popieprzonych linii. Gregory popatrzył jeszcze raz na krążek, wzruszył ramionami i wstał. Sprawdźmy. Ruszył na zaplecze.
Po chwili wrócił z niewielkim adapterem, który postawił na biurku tuż obok płyty. Sięgnął do plątaniny kabli zwisającej z tyłu urządzenia, trochę pomajstrował przy nich, po czym ruszył przez pokój, dzierżąc w dłoni dwa przewody, czerwony i niebieski. Stał chwilę trzymając je w ręku, podrapał się po głowie i odłożył niebieski. Podszedł do dużych kolumn o gustownej drewnianej obudowie i podłączył go do zestawu. Następnie wrócił do biurka i wziął w dłonie czarną płytę, trzymając ją za krawędzie delikatnie niczym jakiś klejnot. Marsh wstał i stanął za plecami przyjaciela. Krążek znalazł się w adapterze. Gregory wcisnął przycisk start, płyta zaczęła się obracać. Potem przesunął nad nią igłę, ta zaś delikatnie opadła, zagłębiając się w pofalowanych rowkach. Porucznik mógłby przysiąc, że w tym momencie dostrzegł niewielki, ledwie zauważalny błysk, który przebiegł po winylowej powierzchni. Spojrzał pytająco na Gregory'ego, przyjaciel odpowiedział mu tym samym. W głośnikach panowała cisza. Elliot usłyszał pulsowanie krwi w żyłach i głośne walenie serca. Po chwili swój chrapliwy oddech. Wszystko wokół było czerwone. Spojrzał na swoje ręce, czerwień, na swoje stopy, czerwień, na odwróconego do niego plecami mężczyznę, czerwień. Kim jest ten facet pochylony nad adapterem? Spytał siebie w duchu. Nieznajomy odwrócił się. Ręce rozłożone szeroko na wysokości klatki piersiowej rozciągały długi, czarny sznur. Jego oczy były kompletnie puste. Marsh miał przez chwilę wrażenie, że skądś go zna. Po chwili odrzucił tę myśl. Facet zbliżał się powoli, kabel już prawie dotykał szyi policjanta. Porucznik otrząsnął się z odrętwienia i sięgnął do kabury pod pachą. Ręka zaplątała mu się w połę marynarki. W tym momencie tamten zrobił wymach nogą i podciął go, kopiąc tuż poniżej kolana. Elliot zawahał się, zdołał wolną ręką chwycić człowieka z kablem za sweter, drugą próbując cały czas wydobyć pistolet. W momencie, kiedy zwalili się na podłogę, przygnieciony ciałem nieznajomego zdołał wreszcie wymacać kolbę i wyszarpnąć broń. Poczuł, że kabel zaczyna wrzynać mu się w szyję, coraz mocniej zaciskany silnymi, kościstymi dłońmi. Przytknął lufę do skroni oprawcy. Ze zdumieniem rozejrzał się po pokoju. Leżał na podłodze sklepu Gregory'ego, jego przyjaciel na nim. Spoglądając w osłupieniu to na trzymany przez siebie kabel zasilający zaciśnięty na szyi porucznika, to na przytknięty do swojej skroni pistolet. Policjant opuścił broń. Obaj spojrzeli na siebie z bezbrzeżnym zdumieniem i strachem. Boże! Jęknął cicho Gregory, masując skroń i ciskając na ziemię kabel.
Marsh podniósł się ciężko z podłogi. Do jego uszu dobiegł cichy trzask, jakby przepalonych korków. Odwrócił się. Sznur łączący jedną z kolumn z adapterem leżał na podłodze, strzelając małymi iskierkami. Końcówka przewodu była urwana i wciąż tkwiła w gnieździe na tylnej stronie obudowy głośnika. Musieliśmy wyrwać kabel w szamotaninie, szepnął Gregory. W jego głosie brzmiał strach. Czysty strach, graniczący niemal z paniką. Wyobrażasz sobie, co by było, gdybyśmy go nie wyrwali? Elliot skinął ponuro głową. Porucznik stał przed wejściem do klubu i wpatrywał się w afisz. Plakat był niemal identyczny jak ten, który widział 2 dni temu na miejscu zbrodni. Diabelski show DJ-a Zana, wypisano czcionką stylizowaną na płomienie. Ciarki przeszły mu po plecach. Ledwie pół godziny wcześniej siedział w swoim biurze w opustoszałym o tej porze budynku komisariatu. Dochodziła 1:00 w nocy, a on wytężał wzrok przy słabej lampce na biurku, usiłując uzupełnić dokumentację rzezi w klubie muzycznym. Wciąż wracał myślami do rozmowy z Gregorym i nie mógł się skupić na wypełnianiu odpowiednich rubryczek. Kiedy już obaj ochłonęli i łyknęli kilka razy z butelki, jaką Gregory miał ukrytą na zapleczu, tenże usiadł na krześle i stwierdził: chyba rozwiązałeś swoją sprawę. Elliot pokręcił głową. Ktoś musiał przynieść tę płytę do klubu. Czy mówi ci coś pseudonim albo nazwisko Zan? DJ Zan? Przyjaciel potrząsnął głową. Nie, nigdy o kimś takim nie słyszałem. Ktoś, kto tak siebie nazywa, prowadził tamtej nocy imprezę w klubie, gdzie miała miejsce zbrodnia. Niestety, nic nie wiem o żadnym Zanie. Myślisz, że to on wymordował publikę przy pomocy tego diabelstwa? Wskazał na płytę. Elliot wzruszył ramionami. Gregory popatrzył na niego. Oskarżenie muzyki o zły wpływ na ludzką psychikę ma długą tradycję. Artyści zawsze postrzegani byli jako czciciele szatana, czarownicy. W XX wieku oskarżenia nie ustały. O Robercie Johnsonie mówiono, że zawarł pakt z diabłem, aby stać się najlepszym żyjącym na świecie bluesmanem. Jimmy'ego Page'a z Led Zeppelin oskarżano o praktyki czarnoksięskie, które miały zapewnić grupie popularność, a potem ściągnąć na nią nieszczęście. Szczególnie często utrzymywano, że rock ma negatywny wpływ na dzieci. Weźmy choćby afery z udziałem Judas Priest czy Ozzy'ego Osbourne'a. Ich utwory miały nakłaniać jakby do przemocy i popełnienia samobójstwa. Na co z tymi, co twierdzą, że płyty niektórych grup zawierają satanistyczne przesłania, że puszczone od tyłu ujawniają niezwykłe treści, peany na cześć księcia ciemności czy jakichś mrocznych bóstw? Wszyscy poza garstką fanatyków biorą to za bzdury. A nie są to bzdury? Marsh popatrzył Gregoremu w oczy.
Oczywiście, że są. Nadal uważam to za brednie, ale nie da się ukryć, że muzyka działa na ludzi. Mówi się, że utwory o rytmie szybszym niż bicie serca pobudzają człowieka, zaś te o wolniejszym uspokajają. Ta płyta to zupełnie coś innego. Mówiłeś, że to może specyficzne częstotliwości albo tony nagrane na płycie mogły tak podziałać na bawiących się w klubie. Potem na nas. A ja twierdzę, że to nie ma nic wspólnego z jakimkolwiek wytłumaczalnym zjawiskiem akustycznym czy biologicznym. To coś innego, specjalnego. Nie wiem co, nie pytaj. Jedyne co wiem, co myślę, że powinieneś jak najszybciej pozbyć się tego krążka. Spal go, wrzuć do rzeki, cokolwiek. I módl się, żeby nikt kiedykolwiek nie położył na nim igły adapteru. Elliot siedział przy policyjnym biurku, wspominając ostatnie słowa Gregory'ego. Płyta leżała obok, przykrył ją jednak stosem papierów. Nie chciał patrzeć na zdobiące ją tajemnicze znaki. Miał wrażenie, że gdyby zaczął się im zbyt długo przyglądać, płyta sama zaczęłaby się obracać i niepotrzebna byłaby igła, by usłyszeć tajemniczy zew czarnego winylu. Zadzwonił telefon. Wyciągnął w jego kierunku dłoń, zawahał się jednak na chwilę. Spojrzał na biurko. Spod pokrytych jego zamaszystym pismem kartek wystawała czerń płyty. Pospiesznie przykrył ją notesem i podniósł słuchawkę. Porucznik Marsh, o co chodzi? Cisza. Jedynie w tle jakby odległe dudnienie ostrej dyskotekowej muzyki.
Szuka pan Zana, prawda?
Odezwał się głos w słuchawce, nienaturalny, metaliczny. Elliot niemal wstrzymał powietrze. Odparł, siląc się na spokój. Tak.
Dziś wieczorem gra w klubie Mouth of Madness. Show zaczyna się o 1:00 w nocy.
Trzask odkładanej słuchawki i długi, dudniący w uszach sygnał. Niespełna 30 minut później porucznik Elliot Marsh stał przed wejściem do klubu, wpatrując się w afisz. Rozejrzał się po pustej ulicy i sprawdził broń w skrytej pod marynarką kaburze. Odetchnął głęboko, pchnął drzwi i wszedł do środka. Tuż za progiem stał bramkarz pobierający opłatę za wstęp. Szeroki w barach osiłek z kolczykiem w nosie i przy ciasnym czarnym podkoszulku popatrzył na marynarkę oraz krawat porucznika, uśmiechając się pod nosem. Elliot wręczył mu pieniądze i nie odwracając się, ruszył do sali niewielkim, zaśmieconym korytarzykiem. Łomot lejący się z głośników uderzył go w uszy jak młot. Pomieszczenie wypełnione było ludźmi podrygującymi ekstatycznie do coraz szybszego rytmu. Pachniało potem i marihuaną. Wirujący tłum ginął w delikatnej, czerwonawej poświacie, rozświetlanej gdzieniegdzie rozedrganymi smugami stroboskopów. Elliot zaczął przepychać się w kierunku sceny. Wpadł na niego jakiś chorobliwie chudy chłopak z zawieszonym na szyi gwizdkiem, lecz policjant odepchnął go zdecydowanie. Tamten wymamrotał coś pod nosem, za chwilę jednak został połknięty przez kolorowy tłum.
Im mniejsza odległość dzieliła porucznika od sceny, tym większy ból narastał w jego uszach. Kiedy dotarł do krawędzi podwyższenia, jego głowa niemal pękała od hałasu. Marsh wyciągnął szyję, starając się dostrzec, kto stoi za konsoletą. Postać DJ-a ginęła jednak w spowijającym scenie sztucznym dymie, który dusił, wdzierając się do nosa i szczypiąc w oczy. Policjant podskoczył i wdrapał się na scenę. Gdzieś z zagłośnika wychynął ochroniarz i złapał go za ramię, starając zepchnąć w tłum. Elliot wziął szeroki zamach i wyrżnął go od dołu w szczękę. Osiłek zachwiał się i runął w tańczący pod sceną tłum. Ten rozwarł się na chwilę i ochroniarz zniknął wśród spoconych, podrygujących ciał. Porucznik ruszył w stronę konsolety. Z pomiędzy oparów udało mu się wyłowić zarys pochylonej nad adapterem sylwetki. Dostrzegł postać odzianą w dużą, workowatą bluzę z obszernym, skrywającym twarz kapturem. „Ty jesteś Zan?” Wrzasnął, starając się przekrzyczeć muzykę. Jego dłoń spoczęła na kolbie pistoletu. Postać milczała, kołysała się jedynie ponad wirującą płytą. Porucznik stanął tuż obok DJ-a i złapał go za ramię. W tym momencie muzyka ucichła i tłum zastygł niczym zaczarowany. Cisza była niemal ogłuszająca. Eliotowi rozdzwoniło się w uszach. „Ty jesteś Zan?” Powtórzył, wyjmując pistolet. Tłum nie wydał najmniejszego dźwięku. Spod sceny patrzyło na nich tępym wzrokiem ponad 100 nieruchomych, milczących twarzy. Nagle policjant poczuł mocny uścisk na swojej dłoni, spoczywającej na ramieniu człowieka w kapturze. Chwyt wzmocnił się. Nieznajomy oderwał dłoń Marsha od swojego ramienia i skierował ją w stronę gramofonu, na którym porucznik dostrzegł płytę, zupełnie inną niż ta, która znajdowała się tam zaledwie przed momentem. Czarny krążek ozdobiony był niepokojąco znajomymi symbolami. Palce Marsha dotknęły zimnego winylu. Jego ciałem wstrząsnął dreszcz. Poczuł ciepło rozlewające się po całym ciele. Powierzchnia płyty zalśniła delikatnie. Odwrócił się, starając się dostrzec ukrytą w cieniu kaptura twarz. Spojrzała na niego jedynie ciemność.
Teraz ty spróbuj.
Odezwał się metaliczny głos. Policjant nie był pewien, ale wydawało mu się, że słyszał go już w telefonicznej słuchawce. Poczuł, jak pod jego palcami płyta zaczyna wirować. Igła opadła, zagłębiając się w wyżłobione w niej rowki. Z trudem otworzył posklejane czymś ciepłym i lepkim oczy. W nozdrzach zaświdrował go metaliczny zapach. Rozejrzał się. Leżał na scenie klubu. Poniżej piętrzyły się porozszarpywane ciała. Całe pomieszczenie spłynęło krwią. Po postaci w kapturze nie było najmniejszego śladu.
Próbował wstać, ale nagle poczuł w boku okropny ból. Dotknął dłonią bolącego miejsca. Miał okropną ranę postrzałową na marynarce i koszuli szybko powiększyła się czerwona plama. Dopiero teraz dostrzegł, że w drugiej ręce wciąż trzyma pistolet. Powąchał lufę. Śmierdziała prochem. Położył głowę na deskach sceny i spojrzał w sufit. Spadła na niego kropla krwi i rozprysła się na policzku. I jeszcze raz. Kap, kap, kap. Nie wiedział, jak długo leżał w bezruchu. Z odrętwienia wyrwały go jakieś pełne napięcia głosy. Ktoś klął głośno, ktoś mówił coś szybko piskliwym, nerwowym głosem. Ktoś zwymiotował. Elliot usłyszał kroki. Deski sceny zaskrzypiały. Sapnął cicho. Jeden żyje! Szybko, dajcie lekarza! Rozległo się tuż obok. Za chwilę Eliota oślepił promień latarki, którą zaświecono mu w oczy. Czyjaś dłoń ujęła go pod głowę. Muzyka. Muzyka. Zdołał wycharczeć. Poczuł, jak na ustach pękają mu bąbelki śliny i krwi. Muzyka. Maj 2001 roku. Było to opowiadanie Pawła Marczewskiego Płyta. Czytał i muzyką opatrzył Błażej Grygiel.